Halo, halo, wstawaj! Co dzisiaj za dzień? Dziś są twoje urodziny!
Dzisiaj to... Dzisiaj urodziny! Hello, hello, hello!
Witamy się dzisiaj z łóżka.
Witamy się z łóżka. Dzień doberek, dzień doberek.
Dzisiaj wielki dzień.
To już dziś?
Wielki dzień. Dzisiaj będzie ekscytująco, fascynująco. Także zostańcie z nami do końca na pewno. Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj mamy wielki dzień, bo Madzia ma okrągłe urodzinki, które już są za mną. Także dzisiaj Madzi święto, a my przyjechałyśmy z Kamilką, którą znacie już z naszych vlogów bardzo dobrze, Madzi siostrą. Przyjechałyśmy po tort, także idziemy zobaczyć, co tam nam wyczarowali.
Tak.
Mam nadzieję, że będziemy zadowolone. Znaczy ja przede wszystkim, <laughs> bo jestem wymagająca, jak to Kamila mówi.
Tak, bardzo ciężko trochę zadowolić Kinię, ale myślę, że będzie okej.
Także, <laughs> także zobaczymy.
Jestem bardzo ciekawa też.
Idziemy. I oczywiście Madzia przyjechała z nami, bo nie chciała zostać sama w domu, także wchodzimy same, żeby nie zobaczyła i nic nie podejrzała. No i mamy jest, ale wam jeszcze nie pokażemy, pokażemy wam, bo idziemy dzisiaj do knajpy, także pokażemy wam na miejscu, co to jest. Ale co sądzisz?
No, jest mega, bardzo ładny.
Mega, mega, bardzo ładny.
Piękny jest.
No jest taki nic szałowego, ale taki, no mi się podoba, no, jest okej.
Jestem ciekawa właśnie reakcji. Mm, taki konkretny i myślę, że Madzia będzie bardzo zaskoczona i bardzo jej się spodoba, no.
No, <laughs> mamy nadzieję. Uwaga, uchylam rąbka tajemnicy. Uwaga, uwaga. Ale resztę zobaczycie już na miejscu w knajpie. No i przygotowania do imprezy urodzinowej pełną parą.
A jak szalejemy, o.
Pani się maluje.
Maluję się.
Pokaż nam się.
Hej, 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 we vlogu.
Podekscytowana?
Bardzo. Już nie mogę się doczekać, aż wam pokażę mój cały strój, dzisiejszy outfit.
No czekajcie, bo outfit jest wystrzałowy. No i mamy kowbojkę numer jeden. Zobaczcie, jaka stylóweczka.
Cowboy Carter.
Kowbojek jest, spodnie siedzą, pasek siedzi, pokaż pasek swój jeszcze. Teksas.
Texas.
Nie ma lipy, nie? Nie, zobaczcie, jest stylóweczka nie tylko Madzi, ale zobaczcie Leonia.
Mały gringo. Leosiek też ma stylóweczkę. Jest przygotowany na świętowanie, tak? Mój mały gringo. Mój ziomek kochany.
No i jest kowbojka w całej okazałości.
Kowbojski klimat jest, lecimy na Margarity.
Zobaczcie, mega stylowano.
A konia zostawiłam pod hotelem. No i jeszcze stylizacja, proszę.
Moja, też nie gorsza.
Też kowbojska, warkocze.
Też.
Wszystko jest.
Kowboj jest.
Szczegóły torebka, kowbojki są, spodnie są.
Tak, wszystko, wszystko się zgadza.
Lecimy, tak?
Ekipa stoi i czeka.
Dotarłam, goście też dotarli, są.
Są goście.
Reakcja. No, także hej, hej.
I idziemy.
Ale pięknie wyglądasz, spodnie.
Hej, hej.
Wchodzimy.
Zapraszam. Zapraszam. Chodźcie.
Czas życzeń.
Czas życzeń, tak.
Ojej, mamusia. Mamunia, tak.
Bo będziemy płakać czterdzieści.
Dorotka teraz.
No sorry, to ja pierwsza też.
Co ja ci powiem? Zdrówka, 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 nie zmieniaj się.
Ojej.
Bądź cały czas uśmiechnięta. Życzę ci, żeby wszystko się dobrze układało, żeby się poukładały sprawy.
Dzięki.
Wszystkie sprawy, które powinny.
Tak, dzięki bardzo.
Dobrej pracy. No i co?
Fajnie, że jesteś.
Zdrówka, zdrówka, zdrówka.
Teraz tu ekipa życzenia.
czterdzieści lat minęło.
Kiedy to minęło, nie?
Dzięki. Kapelusz, czekaj.
Ojej, kapelusz spadł.
Dzięki. Dzięki. Dzięki.
Tak.
Dzięki. Dzięki. Dzięki bardzo. Dziękuję bardzo.
I dziękuję za zaproszenie.
Dzięki bardzo.
Pięknie wyglądasz.
Dzięki.
Cudownie wyglądasz.
No dzięki. Dzięki.
Jak prawdziwa kowbojka. Jeszcze Kasiunia przyszła.
Jakby karteczka jest stricte ode mnie, no bo jednak my się znamy tak trzydzieści trzy lata.
Przyszły nasze potrawy.
Solenizantka wybrała burrito. Tutaj Kasieńka wybrana.
Poczekaj, bo jeszcze twój drinek. To jest margarita mango. Tam mamy aperol i mamy też burrito. Ale tu mamy coś innego.
Zaraz nagramy ten.
Tu mamy coś innego.
Mamy nowy
Jakie duże w ogóle, jaka duża porcja. I tu też burrito.
A ona, a sorry, ona ma
A na moje, na moje czekam, ale mam margaritę truskawkową przepyszną. A Mirandka ma sałateczkę przepyszną.
Kinga.
Dziękujemy.
Kamila, muszę ci dać.
I tutaj mamy fajita.
Przedstawię tu wersję El Poco z kurczakiem i wołowiną.
Pierwszą.
Robię miejsce na tą
Dobrze, że ściągnęłam od ciebie.
Tak?
No. Bo nie wiedziałam się na co zdecydować.
Żeliwo bardzo gorące, proszę uważać.
Aha, wiemy, wiemy. Idą, idą.
Niech żyje, żyje nam. I jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Głosem sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. I jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Brawo! Piękne, brawo. Śpiewamy to razem, śpiewamy kieły. Bardzo trudny tekst, ale do zrobienia.
To ja kroję.
Dobrze, dziękujemy, tak?
Uwaga! Dobrze, może być, głośniej. Staraj się, staraj się, staraj się, to będzie ostatni raz. Chłopaki, poproszę o pomoc, uwaga. Dobrze?
Dobrze!
Brawo, venga.
Hasta luego!
Sábado nada. Gracias, chicos. A Candela comienzo a danzar. Fui la niña más linda. La que yo base, yo no sé a parar. No sa, no sa, así no se le mata. Ay, se chupeo, ay, ay, se chupeo. Delicia, delicia, así no se le mata. Ay, se chupeo, ay, ay, se chupeo.
Wracamy. Koniec imprezy. Kowboju!
Balon się chyba ten.
Koniec imprezy, kowboju.
Hello, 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 wracamy, tak? Kowboje wracają do tego.
Ale masz pakunki urodzinowe.
Kowboj idzie z pakunkami.
Zasłużyła przez te czterdzieści lat.
No i koniec imprezy.
I koniec imprezy. Koniec imprezy, kowboje jadą na odpoczynek.
Kowboje w stajni.
Kowboje w stajni, udajemy się na siestę teraz.
Powiem wam, że było super.
Ale jeszcze wam chciałam powiedzieć, że w ogóle dzisiaj...
Mariachi to w ogóle jest inny level.
Jest Jose i Antonio, dziękuję. Dziękuję, jak oglądacie, chłopaki, było przecudownie.
Mega.
Jeszcze chciałam dodać na koniec w ogóle takie coś innego w ogóle, że dzisiaj są moje urodziny i dzisiaj w ogóle się zaczynają Igrzyska Olimpijskie.
Mhm.
Także nie wiem, czy oglądacie, czy nie, bo jestem wielką fanką i kiedyś nawet wzięłam specjalnie na to urlop, żeby oglądać, że przecież mój była kierownik tego nie ogląda.
A co mają igrzyska do kowboi?
Ale że no właśnie w związku z tym, że dzisiaj są moje urodziny i sport, kocham sport, kocham igrzyska zimowe.
No, także <laughs> było superancko, nie? Fajnie.
Tak, było super ekstra, Miranda.
Dzięki Miranda, Kamcia, Piotr, Kami-, ta Kasiuńka, Dorotka, dziękujemy wszystkim, że byliście.
Wszystkim dziękujemy.
Dzięki wszystkim za życzenia i za tort, i tort, tort w ogóle mój, mm, moimi niuniami małymi, także dzięki, dzięki, dzięki.
A tort Ci się podobał?
No i pozdro, do zobaczenia w kolejnym fajnym filmiku.
Do zobaczenia.
Dzięki!
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Subskrybujcie, pamiętajcie, także widzimy się w kolejnym fascynującym vlogu już niedługo.
Pa!